Cześć, z tej strony Proca i witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Serious Sam HD. Drugie starcie. I ze mną jest.
O Jezu!
I ze mną jest.
O!
I ze mną jest osoba, która jęczy właśnie, bo umarła. Czy tam umiera.
Oj tam, oj tam.
A ja pędzę przed siebie.
Jezu.
Wiem, że tutaj nie mogę iść, dostałem właśnie od czegoś rakietą. Clear. I harpia. No ty powinieneś nie żyć. Oho, właśnie Clear zabił harpię.
Mega was.
Właśnie
O. Biją.
więcej was tu. O, tam powinniście spaść. Haksy, haks. O, spadłeś. O, więcej was tu.
No ja.
To jest jeszcze lulcy im dajcie.
Jesus Christ.
<laughs> Pomóż mi.
Jezu! Nie, czekaj, ja muszę sobie koniecznie jeszcze ten dźwięk.
Mnie goni chyba z 50 harpi i 10 clearów. No cześć. Jeszcze tu jakiś... Wyskoczyła nam jakaś harpia, ty.
Oj tam, oj tam.
No oj tam, oj tam, co tam.
Harpią to się nie przejmuj.
Najwyżej zginę.
Przejmuj się.
Najwyżej zginę, co tam, przecież...
No. O Jezu, ile ich tam jest. O kurde.
No właśnie...
O ja pierdolę.
No właśnie... Właśnie słyszę, że tylko tup, tup, tup jest.
Nie. To jest armia. To jest cała ich armia.
Nie wiem, ja człowieku idę przed siebie i wiem, że ty chyba tutaj jesteś. No właśnie, widzę.
Też idę przed... Aczkolwiek chciałbym iść przed siebie, gdybym wiedział, gdzie mam iść.
Dobra, coś dajemy przed siebie, ty.
O. Tu jest.
Tutaj jest jakieś przejście, tutaj są jakieś drzwi.
Co? Tu jest.
No cześć. Czemu do tych drzwi nie da się wejść?
Łe. Nie otworzy się.
Dobra, to jest złe. Tutaj wejdę sobie na górę, może tu coś będzie. Tutaj są jakieś drzwi.
Otwarte. Jej!
O, ała. No chyba nie.
O Jesus.
Patrzę, na łeb, na łeb. Chciałem mu to na łeb spuścić.
Łe.
To zapomniałem, że to chyba się rozwala tego. Nie, tego się...
Dobra, jak macie to pocieszy, to na pewno. Nie da się.
Nie da się, czekaj. To ja za chwilę będę. Patrz, szukam telefonu, żeby włączyć sobie 10-minutowy stoper, ale on leżał koło mnie. I już szukam. To nie to, nie to, nie to. Nie, nie, dobra, to ja chcę mieć teraz 0 godzin oczywiście. 0 godzin powiedziałem. 10 minut. Bo już gramy chwilkę. No i 0 sekund.
Naj, naj,
I startuję. I jest. I dobra, lecimy. Bo nie chcę za długich odcinków, bo potem są... O, tu jest minigun.
O, a ja tu widzę miniguna właśnie, tylko jak tam dojść?
No, chyba nie.
Znajdę na wszystko.
Pysk. A ten nie dostał w pysk, ten też nie dostał.
Nie ma takiego wejścia.
Teraz ja dostałem w pysk. No chyba nie. O kurde no, chcę miotacz ognia. Chcę miotacz ognia.
Minigun! No nie.
Zumbul. Nie chcę zumbula na twarz.
Dobra. Teraz. Pierdol. Wszyscy.
O, znowu dostałem od szkieleta. Pysk.
Tak.
Bo jeszcze amunicji.
Okej, let's roll.
O! O, przeszliśmy poziom.
Jej!
Sekrety 1 z 13. Jej. Dobra, ale to był taki bieg przed siebie.
A, bo tego boksującego Barry'ego nie.
No wiesz, my biegliśmy przed siebie, żeby przejść.
Nie zaliczyliśmy, że tak to
Dobra, to jakieś znowu miejsce, znowu jest umyta podłoga.
całkowicie wyglansowana.
No co?
I zdejmujemy z bara świeczki. Co to jest?
Będzie ciemno.
Oj, ale mi zlagowało.
Dobra, a tu jest jakiś inny. Chyba też z bara.
Tak, to jest... O, harpia leci. Pozwól, że ją zastrzelę ze snajpy.
Nie.
Pozwolisz.
Zabiłem inny.
Ła.
No właśnie, trzeba pobawić się sniperką.
Ła.
I spod jaj tego słonia ściągnę.
Najpierw pozbędziemy się potencjalnego zagrożenia, którym są snajperzy.
Jaszczuroidy. Dobra, tutaj będą jakieś sekrety. Jest secret.
Cover me!
To jest secret, którym...
No.
O, dostałem w pysk od czegoś. O, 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 dostałem w pysk od czegoś.
<laughs> O.
Ty, ja się tak stoję, stoję.
Nie chcę.
Ej, au, ja dostałem w pysk od czegoś. A tutaj za mną mechanoid. To było...
Ja chcę wejść.
Dobra, ja chcę sprawdzić, co jest na tej ścianie.
O, jest.
Tylko muszę zabić się, bo nie udało mi się rocket jump. Aha, czyli tutaj nic nie ma, czyli to po prostu jest wejście na tekstury, co jest bardzo złe.
Jezu!
Dobra, teraz...
Strzelają! Chrystus się rodzi nas spokojnie.
O, nie grają.
Być.
Mechanoidy strzelają.
O, no, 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 no. Co my mamy za tymi drzwiami?
Dobra, i jakoś żyję. Tam na środku coś jest w ogóle.
Zamknięte oczywiście.
Ja chcę tam pójść.
Ty, według ciebie gdzie jest lepsza grafika? W Serious Sam 3, że tak to ujmę, czy też w HD wersji?
No w 3 oczywiście jest.
Czy?
Księga Mądrości. Nie wiem, jak ja to, człowieku, czy to jakoś inaczej trzeba było zebrać. Czy to po prostu było rocket jumpnąć. Wiem, że ja to robię.
Od porażki się zresp...
Jest też pysk. Tam jest jakiś koleś w ogóle.
Kurde, tam demon jest. A, już.
Już nie żyje. Właśnie wisi na tych. Coś się kąsi. Dostał. Pysk.
O kurde. To jest morce.
Dobra, teraz stąd przeskoczę. Uhu, przeskoczyłem. Widzisz, jak jestem pro.
Okej, tam są zamknięte drzwi, więc chodź tutaj.
Nie, są otwarte. Mówiłem.
Dyskryminacja. Dla procy się otwierają, dla mnie już.
Granatnik! Bum, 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 w pysk. I bum, i bum.
Die!
No Aha.
Haha.
Coś mnie uszczeliło. O, naboje do granatnika. Naboje do granatnika, mało ich trochę.
Paczka amunicji. Paczka powitalna.
Pysk. <laughs> Dobra, teraz to ja się zabiłem. Czekaj, paczka amunicji gdzieś tutaj jest? O, jest paczka amunicji. To sobie zbiorę to z chęcią. Opatrzę jeszcze tutaj boki.
Co ja... Ała! Co jest? Co to było?
Tam jest jakieś miejsce.
Idę, idę i nagle coś mnie walnęło. Taki, że wyleciałem w powietrze, haha.
Ej, kolego. Kolego, kolego.
O Jezu!
Przyszedłbyś tu do mnie, może? Bo mnie tu tuką...
No teraz już nie mogę.
Tuką mnie tutaj gnary.
O nie.
Z łapy. A...
Też mam własne problemy.
Dobra, jest to. No cześć. No, no chyba nie. Nie. Nie zaraz.
Tak. I zdej... Kur...
O.
Ej, ja się tak nie bawię. Nie za dużo was tu jest.
O kurde. O, ja gdzieś jadę, ja gdzieś jadę. Windarz to nie moje piętro.
Szkoda, że...
Hehe. O kurde.
Nie!
O ja pierdzielę. Czemu nie mam piły zamiast głów? Ja chcę coś szybszego.
O, laser, nie wiedziałem, że mam.
Albo weźmiemy coś cięższego po prostu.
Jezu! Kurde! Więcej was w tym korytarzu już nie mogło być.
Nie wiem, ja się bawię teraz w sekrecie. I windarz, i to nie jest moje piętro, bo windarz mi, czyku.
Jezus Maria. Kurde, ale nawet nie wiesz, ile ich tu jest.
O ty kurde.
Ja pierniczę.
Ja mam 10 życia, a na mnie rzucają się kliry. To jest bardzo źle.
O Jezu. Tragedia!
Ale one się nie kończą, te moby, potworaski.
O, u mnie też. Jestem w jakiejś dziurze, człowieku. O, na górę.
A ja jestem w jakimś korytarzu, z którego drugiego końca cały czas wylatują te potwory.
Teraz już jakieś skrzypienie, które jest bardzo fajne.
Spoko.
Ale ja stąd idę. Otwórz mi to.
Sekretny pancerz.
Z bara, świecznik. Świeczniki na ścianie da się... What the fuck? The fuck are you doing here?
Nine.
Ja sobie wracam. No cześć, wiedziałem, że mi to zrobicie.
Boże, to nie wygląda dobrze. O Jezu!
O.
Oho!
Ej, ktoś mi powie, gdzie ja jestem? Aha, jestem niedaleko od ciebie. Bo jestem w takim długim korytarzu.
Kurde, nie! Trafiłem na to miejsce, gdzie się zaczyna respawn. Gdzie są skrypty.
Skrypty, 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 typty.
Fuck this system.
Tutaj jest... O, sekretny pancerz.
Cholera. Cholera.
Skrypty, typty.
Jezus. Jezus! Ła!
Hej!
Kurde! Podłoga się pode mną zapadła. Proca! Chodź tu do mnie.
No cześć.
No cześć.
Dostałem z rakiety w pysk.
Kiedyś tu była podłoga, zaznaczę.
Co?
Wow. Powiem, że kiedyś tu była podłoga.
Aha.
Na tym poziomie, z którego ty teraz strzelasz. Tylko oczywiście musiała się zapaść. Specjalnie tak na złość. Pewnie zaraz drugi raz się zapadnie. No. O nie!
<laughs>
Jeszcze jest golem. A ty może złaź tutaj!
Cicho, asekuruję cię z góry. Tam jest jakiś drugi.
Ma poważne obrażenia przynajmniej.
O, ja teraz strzelam po ścianie. O, tu jest jakiś... Aha, to myślałem, że to golem sra ogniem.
Ojej, zapomniałem, że miotacz ognia raczej nic z tym golemom gówno zrobi.
No cześć.
Zaraz się znowu zapadnie. Teczkę jak
O. No cześć.
Jezu, wreszcie zszedłeś. No.
Pysk. Pysk.
Daj pieska. Dobra, jest
Pysk.
O nie. O nie. O nie.
Pysk też. Jo, daj mi te... O kurde, coś wleciało we mnie. A to są żaby. To fuk. Miotacz ognia.
Jab. Jaba.
Żaba.
Gucio.
O.
O!
Not again.
O,
Dobrze, że tu są napisanie, ma tłumaczenia, bo tłumaczenie byłoby w ogóle beznadziejne.
Znaczy dubbing.
Ała.
No cześć. No hejcia.
Kurde, amunicja mi się zaczyna kończyć.
A mi nie.
Zaraz znowu się pewnie zapadnie.
No już koniec czasu. A więc zapraszam was do kolejnego odcinka. Tylko spalę te kliry. No cześć.